Tosia Niwczyk wciąż walczy, dopadł ją rotawirus, jest cieniem samej siebie. Mimo to lekarze zaproponowali, by na kilka dni wyszła z kliniki i przeniosła się do domu Fundacji Ronalda McDonalda, w którym nocują rodzice. W czwartek 8 marca czeka ją kolejny zabieg. Do 10 lat więzienia grozi mężczyźnie, który włamał się do sklepu na rynku w Lesznie. Jak zapewniał w ostatniej rozmowie samorządowej prezydent Łukasz Borowiak, sprawnie przebiega termomodernizacja budynku Szkoły Podstawowej nr 10. Młodzieżówka ze Stowarzyszenia Młodzi Demokracji i Młodej Lewicy zabrała głos pod delegaturą kuratorium. Akcja była elementem strajku młodzieży Czarnek Nieedukacyjny. Wojewódzki Szpital Zespolony w Lesznie prowadzi bezpłatne badania chorych na cukrzycę pod kątem wykrycia objawów retinopatii cukrzycowej. To były bardzo ważne zawody. Powiat kościański po raz 20 zorganizował mistrzostwa w narciarstwie i snowboardzie. Wszystko udało się w Zieleńcu, frekwencja imponująca, rywalizacja, śnieg i dobra zabawa.